Grę do przodu. Uff. Dziewiątka, jedziemy.
Za potęgę mag...
Znalazłem kamień ogniskujący pod kamiennym kręgiem.
Wspaniale. Mamy już wszystkie 5 kamieni. Nie wiem, jak będziemy ci się mogli odwdzięczyć. Jestem twoim dozgonnym dłużnikiem. Pójdź teraz do Riordiana. On da ci chociaż skromną namiastkę nagrody za twoje wysiłki. Porozmawiaj również z Kronosem, strażnikiem Rudy. Od niego dostaniesz kolejny wyraz naszej wdzięczności.
Czy możecie teraz przystąpić do detonacji kopca rudy?
Mamy już wszystkie artefakty niezbędne do wprowadzenia naszego planu w życie. Ale barierę utworzyło 12 magów. W całym kręgu wody nie ma dość mistrzów magii, by zapanować nad tak ogromną ilością energii, nie mówiąc już o jej odpowiednim ukierunkowaniu.
I co teraz zrobimy?
Wiem, ile już zrobiłeś dla naszej społeczności. Wszyscy jesteśmy twoimi dłużnikami. Ale w interesie wszystkich mieszkańców kolonii muszę cię poprosić o jeszcze jedną przysługę.
Jeszcze jedną przysługę?
Tak. Musisz iść do starego obozu i przekonać do naszej sprawy kilku magów ognia.
Magów ognia? Myślisz, że zechcą przyłączyć się do was i zrezygnować ze swego wygodnego życia? Przecież upadek bariery pozbawi ich uprzywilejowanej pozycji.
Właśnie dlatego to ty musisz podjąć się tego zadania. Znasz ludzi ze wszystkich obozów w całej kolonii. Przypomnij magom ognia stare czasy, kiedy wspólnie studiowaliśmy sztuki magiczne.
No dobrze, spróbuję jakoś przekonać magów ognia, ale nic nie obiecuję. Obawiam się, że to zadanie jest z góry skazane na niepowodzenie.
Musisz chociaż spróbować. Jeśli ci się nie powiedzie, jest już tylko jeden, tylko jeden.
Jeden co?
Nieważne. Musi ci się udać. Weź tę magiczną runę jako znak naszego zaufania. Pokażesz ją Koristo, arcymistrzowi magów ognia. Dzięki jej pomocy będziesz mógł przeteleportować się do tej komnaty, nie przechodząc przez posterunki straży. Mam nadzieję, że to przekona naszych dawnych przyjaciół o szczerości naszych intencji. Obyś wrócił cały i zdrowy.
Rozdział czwarty, Xardas. Teraz sprawdzimy, czy coś przybyło. Mamy 380 <laughs> punktów nauki.
Szkoda, że tak Corristo nie daje nam runy, tylko znajdujemy ją w skrzyni Xardas. Dobra, odpalamy krwopijcę. No nie, tak nie, jak nie nienawidzę, jak mi się mana kończy. I... Dobra. Co, przybyło coś? Żyje coś tutaj? Czy tylko orkowie? No come on, no obudźcie się, no coś musi przybyć. Życie jakiekolwiek, halo. Skończyłem rozdział. Jest już. Wszystko się powinno zresetować. Halo. Resetować, zresetować. Wilki, chociaż jeden. Wilki, nie ma. O, jest, jeden wilk. Jeden wilk. Cieniostwór? Chwila. Gdzie ten cieniostwór był? Gdzie ten cieniostwór był? To jest od magów wody.
Oni nie żyją. Wszyscy zginęli. Nie mogłem im pomóc. Byłem za daleko. Ja...
Uspokój się, Miltenie. Co się stało?
Wymordowali magów ognia. Wszystkich, oprócz mnie. Ale nawet ja otarłem się o śmierć.
Lepiej opowiedz mi wszystko po kolei, od samego początku.
Już dobrze, uspokój się, przyjacielu. Wszystko zaczęło się od zawalenia starej kopalni?
Zawalenia starej kopalni?
Tak, to działo się tak szybko. Nikt nie zdołał się wydostać. Strażnicy zablokowali wejście do kopalni.
Spotkałem Gorna.
Naprawdę? Gdzie?
W ruinach klasztoru, nad morzem. Bawiliśmy się w poszukiwaczy skarbów.
Zapewne nie omieszka mi o tym opowiedzieć podczas naszego następnego spotkania.
Lester i ja rozejrzeliśmy się trochę po fortecy w górach.
Tak, słyszałem. Wygląda na to, że można ci zaufać.
Gdzie wasza czwórka zwykła się spotykać?
Ach, tu i tam. Spotykamy się w najróżniejszych miejscach.
Jak do tego doszło?
Nie mam pojęcia, kilku kopaczy stojących przy wejściu mówiło coś o potężnym wstrząsie i wielkiej chmurze pyłu z tunelu.
Byłeś tam, kiedy to się stało?
Tak, stąd wiem o zawaleniu się kopalni.
Mówiłeś coś o magach ognia.
Wiem tylko, że wszyscy zostali zabici przez magnatów tuż po zawaleniu się starej kopalni. Kiedy wróciłem z naszej wyprawy pod kamienny krąg, strażnicy przy bramie rzucili się na mnie bez ostrzeżenia. Krzyczeli zdrajca i spiskowiec. Ledwie uszedłem z życiem.
Dlaczego magnaci mieliby wymordować magów? To bez sensu.
Wiem, ale nie miałem czasu, żeby zapytać strażników. Zaatakowali mnie natychmiast. Może Diego będzie wiedział więcej. Był w obozie, kiedy rozegrała się ta tragedia.
Powinieneś się ukryć. Najlepiej daleko stąd.
Nie, Diego kazał mi pilnować drugiego wejścia do obozu. Mamy ostrzegać naszych przyjaciół przed niebezpieczeństwem. Proszę, porozmawiaj z Diego.
Gdzie znajdę Diego?
Ukrywa się po drugiej stronie obozu, w pobliżu tylnej bramy. Musisz z nim koniecznie porozmawiać. Do zobaczenia!
I to jest exp cały. To jest exp całego resetu ludzi. Potworów znaczy. Jeszcze jeden. No kurde, sporo ich. Kurde, trzeba przed piątym aktem trzeba tutaj wyciąć. A tu mnie nie było, tu mnie nie było. O, kurde. Napój uzdrawiający, o Boże. Kurde.
Owsianka. Jest to. No co ty robisz? Nie wiem co, resetują się wszyscy? A gdzie ten? Jest. No resetują się. <laughs> Zresetowało ich, ale fajnie. O, zaraz się od Diego dowiemy. Dowimy się.
Hej, bądź cicho.
Cześć, Diego. Rozmawiałem już z Miltenem po przeciwnej stronie obozu.
Dobrze, zatem wiesz już, co się stało. A słyszałeś o planowanym ataku na wolną kopalnię?
Jak mogło dojść do zawalenia się kopalni?
Jeden z kopaczy, któremu udało się uratować, powiedział, że kopiąc na najniższym poziomie, trafili na podziemną rzekę. Kiedy woda wdarła się do szybów, popękały podpory i runęła cała górna część. Tylko garstce ludzi udało się wydostać na powierzchnię.
Co się stało z magami ognia?
To długa historia.
Opowiadaj, to nie pierwsza długa historia, której musiałem wysłuchać.
No dobra. Na szczęście byłem właśnie w siedzibie magnatów, kiedy dotarły do nich wieści o zawaleniu się kopalni. Kiedy Gomez dowiedział się o wypadku, oszalał z wściekłości. Wcale mu się nie dziwię. Jego autorytet mógł runąć w każdej chwili razem z kopalnią.
Jasne, kto kontroluje rudę, kontroluje całą kolonię.
No właśnie. Przecież bez stałego napływu rudy handel ze światem zewnętrznym padnie raz dwa. Jeśli Gomez nie znajdzie szybko nowego źródła dochodu, ludzie przestaną go słuchać.
I dlatego postanowił najechać wolną kopalnię?
Cóż, obiektywnie rzecz biorąc, to jedyna szansa Gomeza na zachowanie władzy. 2 godziny temu 2 tuziny strażników wyruszyły w kierunku wolnej kopalni.
To szaleństwo. Muszę uprzedzić nowy obóz.
W takim razie lepiej się pośpiesz. Strażnicy są już pewnie niedaleko wolnej kopalni.
Ale przecież nie przedrą się tak łatwo przez obronne fortyfikacje nowego obozu.
Wcale nie muszą się przez nie przedzierać. Kilka miesięcy temu znaleźliśmy ścieżkę, która prowadzi przez góry wprost do wolnej kopalni. Nikt inny nie wie o jej istnieniu.
Widziałem strażników pilnujących zamkniętych bram.
Trzymaj się z dala od nich. Zaatakują każdego, kto spróbuje dostać się do obozu. Obawiają się odwetu za napad na wolną kopalnię.
Ale co stało się z magami ognia?
Corristo i jego towarzysze byli jedynymi ludźmi w obozie, którzy zachowali zimną krew. Zabronili przeprowadzenia ataku i domagali się pertraktacji z pozostałymi obozami.
Zabronili Gomezowi przeprowadzenia ataku na wolną kopalnię?
No właśnie. Corristo i jego ludzie byli zbyt zadufani w sobie. Gomez przestał im ufać i kazał ich zdradziecko zamordować.
I co teraz zamierzacie zrobić? To znaczy ty i Milten.
Zostaniemy tu jeszcze przez jakiś czas. Będziemy ostrzegali innych przyjaciół, żeby nie wpadli w łapy strażników. Ale mógłbyś coś dla nas zrobić.
Nie ma sprawy. O co chodzi?
Znajdź Lestera i Gorna. Muszą się dowiedzieć o tym, co się tutaj wydarzyło. Powiedz im, że spotkamy się we czwórkę tam, gdzie zwykle.
Jeśli znajdę ich przed tobą, przekażę im ostrzeżenie i wezwanie na spotkanie.
Dzięki, przyjacielu. Widzę, że równy z ciebie gość. Idź już. Jeszcze się kiedyś spotkamy.
Możesz mnie
Tak. Wróć niedługo. Musisz się jeszcze wiele nauczyć.
Trzymaj się.
Jeszcze ich wytnę. Obiecuję wam. Rusza się jak
Witaj!
Trzymaj.